Witam Was na kanale Lewnika i słuchajcie, dzisiaj się widzimy w kolejnym odcinku z aktualizacji, oczywiście z naszej ukochanej gry Star Stable Online. E, słuchajcie, w tym tygodniu do naszej gry zawitały trzy nowe konie, a dokładnie, o, dokładnie odnowione modele starych koni andaluzyjskich. Tak, nie przesłyszeliście się. W tym tygodniu mamy trzy nowe konie odnowione, e, andaluzy. Nie wiem jak wy, ale ja się bardzo cieszę. No i może bez przedłużania już jedźmy. E, jak widzicie, tutaj mam takie jakieś ważne ogłoszenie z konia, e, z koniami? Końmi? Chyba końmi. Końmi andaluzyjski, andaluzyjskimi. Przepraszam, że się tak seplenię. E, już tutaj gdzieniegdzie widzę. E, no i tak jeszcze przeczytam wam kilka najważniejszych informacji tylko ze strony, że właśnie doszły w tym tygodniu tylko te konie. E, jednego znajdziemy w Forcie Pinta, a drugiego w Dworze Srebrnej Polany. E, I mają dwa, dwie unikalne grzywy. O tak. No i jeszcze nastąpiła aktualizacja torby na siodło. Po zadaniach, w których pomagasz Emmie zdobyć konia, otrzymujesz nagrodę, nagrodę, sio, sio, nagrodę, <laughs> przepraszam, torbę na siodło, która jest zazwyczaj dostępna podczas okresu wielkanocnego. Więc tej Emmy daliśmy nowy więc tej od Emmy daliśmy nowy wygląd. Jeśli podoba Ci się oryginalna torba, to poszukaj jej podczas kolejnego okresu wielka... O, wielka... wielkanocyjnego. O tak. E, przepraszam jeszcze raz, że się tak seplenię, ale dobrze, trudno. E, ważne ogłoszenie już... Okej, dobra. <laughs> Oto nowy ulepszony koń andaluzyjski. To majestatyczne konie mają... Te majestatyczne konie mają imponującą grzywę i pewien popisowy ruch. Krok hiszpański. Chcesz mieć takiego wierzchowca w swojej stajni? Oczywiście. Zobacz nowe konie andaluzyjskie w centrum jeździeckim Srebrnej Polany już dziś. Pamiętaj, że w Forcie Pinta także zawsze znajdziesz jedną odmianę tych zwierząt. Więc zobaczymy oczywiście sobie nowe konie, nawet mam takie zadanie. Powiem to, powiem wam, że to trochę chamskie zagranie, e, moim zdaniem S S O, że musimy patrzeć na te konie, e, żeby spełnić zadanie. No ale okej, dobra, mamy taką pokazówkę. Tu, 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 piękne konie. E, witamy, witamy. No i oczywiście full ludzi. E, więc już od razu wam pokazuję. Tak się prezentuje koń andaluzyjski. E, tutaj mamy akurat siwka. Kosztuje on dziewięćset pięćdziesiąt star coins. E, siła plus trzy, posłuszeństwo plus dwa, e, szybkość zero, wytrzymałość zero, zwinność dwa. No, zwinność jedyna na plus. Nie jest to koń do, e, do, do C S-ów, ale powiem wam, że mi się podoba, ponieważ lubię takie konie, lubię wysokie i takie bardziej zbudowane niż na przykład e, achałki. Tak więc tutaj macie opis, może go nie będę czytać, bo jest bardzo, bardzo długi. No i tutaj właśnie mamy... Łuk, tutaj ktoś stoi koło jabłuszka. E, tutaj mamy siweczka, tutaj mamy e, raduszka, co ja chciałam powiedzieć? <laughs> E, kasztana. E, I może nie będę się nim teraz przyglądać, bo pewnie jeszcze będę jeździć z dwadzieścia razy i oglądać je. E, zobaczymy sobie jeszcze tego w Forcie Pinda. E, Pinda, <laughs> Pinta. E, I patrzymy, czekajcie, Fort Pinta, jedziemy.
Oczywiście nie zapomnijcie napisać, czy kupiliście takiego konia i czy chcecie porównanie z jakimś innym koniem. Jeśli tak, to piszcie z jakim, na przykład, nie wiem, z Luzytanem. Porównanie animacji. No i zobaczymy sobie jeszcze tego Fortu Pinta i potem przejdziemy do kupna i oglądania tych animacji. Uuu, ten ma... jaki ma ogon burzysty. Dobra. To jest nasz koń. Może ja sobie zsiądę. Oczywiście dużo zaproszeń do klubu jeździeckiego. No i tutaj mamy tego jabłuszka. Jabłuszka? No tak, siwego jabł- ja, siwe jabłuszko, o tak. E, tutaj jest to samo, co tam wcześniej czytałam wam. Może go zobaczymy tak bardziej z boczku. Mm, <laughs> chodź. Muszę sobie pododawać niestety na chwilę do ignorowanych te osoby, żeby mi tutaj nie przeszkadzały i pozwoliły obejrzeć go. E, ma tutaj takie... U, tak stoi ledwo na jednej nóżce. E, tutaj ma taki ogonek, piękny <laughs> jest to moje opowiadanie, wow. E, I tutaj mamy e, takiego, taki jaś-, jaśniejszy pyszczek, bez jabłuszek, brzuch, no, nie jest tak zepsuty jak andaluz, tak więc tak się prezentuje. No i słuchajcie, niestety, ale muszę was przeprosić, zrobię teraz cięcie i zastanowię się, którego kupię. Słuchajcie, zauważyłam jedną rzecz, ponieważ tak chodzę od pół godziny i oglądam te konie i, i zastanawia, zastanawiam się, którego kupić. Więc zauważyłam, słuchajcie, że tutaj ten siwek ma takie niebieskie oczka, naprawdę słodkie. I ma też tutaj takie jak, jakby lekką chreczkę, ale taką bardzo, bardzo delikatną. Okej, słuchajcie, po długich, długich, bardzo długich naradach, które trwały ponad pół godziny, postanowiłam wraz tutaj z tymi osobami, które mnie pokonały, że kupię tutaj tego oto jabłuszka, to oto tutaj jabłuszko, tak więc dziś wszystkim dziękuję. Pokonaliście mnie, tak, będę go kupować. Tak, kup konia. No i tutaj za pomocą waszą wybrałam imię Grey Hero i teraz tylko znaleźć to i <laughs> te imiona. Więc szukamy Grey. Pasowało mi też Old Spice, ale skoro prosicie, żebym nazwała go Grey Hero, to będzie Grey Hero. E, I teraz Grey i jeszcze Hero, bo spodobało mi się to imię, przyznam. E, I po prostu następnego konia nazwę sobie Old Spice. E, I szukamy Hero, Hero, Hero. Okej, dobra, więc kupujemy. No i stało się, nie ma odwrotu, słuchajcie, nie ma odwrotu. Nareszcie podjęłam decyzji. R I P moje starcoinsy, papa, żegnam się z nimi, zapominam o nich. No i myślę, że jak najszybciej oczywiście udamy się do stajni. E, I, o Jezu, dziękuję. I lecimy zobaczyć jego animację oczywiście. E, jak już czytałam, on ma specjalny krok hiszpański. Można w sumie też to nazwać stępem hiszpańskim. E, no i... O Jezu, chodź tu, koniu.
Oczywiście pododajemy sobie tutaj wszystkich, którzy mnie zaprosili. Okej. Okay. I, i, i chodźmy zobaczyć go. E, powiem wam też, że ten koń, e, właściwie ta maść Andaluza była moim pierwszym koniem, jakiego kupiłam, e, ponieważ kiedyś jak, e, w sensie kupiła mi mama Lifetime, e, pozdrawiam moją mamę serdecznie, to właśnie... Gdzie on jest? O Boże, tutaj dobrze. E, to właśnie wtedy kupiłam sobie tam kilka koni i właśnie pierwszym z nich był Grey Hero, znaczy taki koń Andaluz, takiej właśnie maści. Niestety go sprzedałam i tego, teraz tego żałuję, bo nie mogę nawet wam zrobić porównania ze starym Andaluzem. A, no ale cóż, mam nadzieję, że mi chociaż wierzycie, że naprawdę to był mój pierwszy koń. No i proszę bardzo, oto nasz koniś. Na razie sobie weźmiemy go bez, e, bez człowieczka, bez mojej postaci. E, albo zobaczymy jeszcze, jak się zachowuje w boksie. Myślę, że to jest dobry pomysł. O Jezu, jak mu się szyja rozjeżdża. O! Co on zrobił? Jeju. Jakiś złodziak, ojoj. No i oczywiście ja tra... Jezu, co, co się z tą grzywą dzieje? Dobra, więc myślę, że możemy na przykład e, się udać um, tylko... Mm, mm, mm. Jak ja to zrobię? Dobra, będę musiała... Przy okazji zobaczymy wstęp i zrobimy sobie ładne pokazanie animacji, słuchajcie, na e, padoku w Valedale. E, tylko idę po sprzęt, oczywiście wstępem, żeby więcej nie zobaczyć. E, I powiem wam, że to troszkę mnie boli. Hmm, ta noga się tak jakoś... Kurczę, ja naprawdę, ostatnio jestem zła. Jeśli, jeśli, jeśli tylko ten wstęp będzie taki, to okej, spoko. W sensie widziałam zwiastuny na YouTubie, ale mam nadzieję, że to poprawili. E, widziałam zwiastuny animacji tych Andaluzów i byłam załamana, więc S S O, módlcie się, abyście to poprawili, bo inaczej was zabiję, serio. E, widziałam kilka rzeczy, które mnie bolą, mam nadzieję, że to się nie stanie. Widzę, że wstęp już jest niepoprawiony. Założymy sobie ładnie chociaż o głowie, żebyśmy byli tacy normalni, wiecie, <laughs> żeby nas nikt nie potraktował jak wariatów. Więc jedziemy wstępem. Nie no, wstęp nie jest taki zły, gdyby ta, nie, ta, ta, ta noga, Boże. Ta noga. Hmm. Ostatnio mam wrażenie, że S S O idzie na Starcoinsy i na ilość wydania Starcoinsów, o Jezu, na ilość wydania Starcoinsów, a nie na... Dobra, szybko pojedziemy, zamknę oczy, e, a nie na... E, nie, nie jakby na jakość, ponieważ wiele animacji jest niedociągniętych. E, stajnia Valedale. E, chyba że gdzieś bli-, bliżej będzie to. Gdzie tu jest stajnia Valedale? A bo to jest wioska Valedale. Wioska Valedale. Więc mam wrażenie, że ostatnio S S O, przez to, że robią tyle koni i tyle rzeczy, to z jednej strony jest na plus, a z drugiej strony nie.
to mam wrażenie, że wiele rzeczy nie dociągają i było naprawdę czasami blisko perfekcjonizmu e, w takim koniu, żeby miał idealne animacje, a tak naprawdę okazuje się, że jest zwalony, bo czegoś nie dopilnowali. E, więc już widzimy tutaj szybki galop. Nie, ładny jest szybki galop, mi się podoba. Nie jest zły. E, I sobie obejrzymy każdą animację oczywiście na tym padoku, bo chcę, wiecie, musi być ładna sceneria, ładne wszystko. E, trzymać was w napięciu muszę. E, więc jedziemy. Nie, ładny jest ten galop. Podoba mi się. dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o szybki galop lub szarżę, bo ostatnio mi ktoś zwrócił uwagę. Chociaż uważam, że to jest nie do końca szarża, bo szarża jest bardziej jak koń się nawet wyrywa, albo tak wiecie, no na serio szybko biegnie, a tu jakoś nie mamy szybkiej, szybkiej e, prędkości, tylko po prostu jest to najszybsza. No nieważne, nie będę się rozgadywać. Więc proszę, oto mamy tutaj padok. E, ja usunę... O, piękny stępik. E, może zobaczymy sobie jeszcze z boczku go, bo widziałam, że też ma animację ciekawą. Zobaczymy jeszcze raz. E, tylko jak ja chyba tak muszę zrobić, no. I mój pies chodzi. E, I tak wygląda tutaj ten nasz konik. Tutaj sobie je trawkę, tu, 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 tu. Szyja mu się rozjeżdża, jakoś tak brzydko te mięśnie mu się rozjeżdżają. E, oczywiście kopytko prosi do jazdy. O nie, to nie z tej strony. Co on, co, co, co on robi? Jezu, kojarzy mi się z osiołkiem. Z, z osłem, ze Shreka, jakim osiołkiem. O, słodki jest. Taki, taki, wiecie, zapraszamy do jazdy. Serio, jak na przykład osioł był rumakiem, to z tym mi się to kojarzy. Więc e, wskakujemy na niego, zobaczymy, czy tą samą animację ma, jak e, człowiek na nim siedzi. Tylko sobie zabierzemy to, żeby nam nie przeszkadzało. E, I tak, e, na razie sobie tak stoi po prostu. Jeszcze wam może przybliżę. Zastanawia się, ale w sumie tą animację możemy nawet zobaczyć, kiedy przed kupnem konia, bo on tak samo stoi. Więc e, tutaj mamy właśnie tą animację, jak on sobie stoi. No nic wielkiego, więc może przejdźmy do stępa. E, tak wygląda stęp. Teraz wam zrobię zbliżenie dokładne na tą nogę. Zobaczcie, jaka to jest porażka. W sensie... Ała, dlaczego? Widać, że ta noga jakoś jest taka dziwna. Jeszcze jak... E... No idź, koniu. Jeszcze jak ma... E, zaraz złapię wam. Nie udało mi się. Czekajcie. Naprawdę, te konie mogły być cudne. Każda ich animacja mogła być taka cudna. Jakoś to dziwnie wygląda. Jeszcze zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak tutaj mu staw chodzi. To jest naprawdę nieładne. E, I mogło być to cudne, ale no nie dociągnęli tego. Tutaj widać w ogóle, że się burzą tekstury, psują. To już w ogóle hit. Ale ładny jest kusik, nie mówię, że nie. Na pewno ładniejszy od Luzytanów. Ale właśnie się, no, trochę to psuje, ta tekstura tutaj i kiepsko to wygląda. No ale tak sobie ładnie kusuje. Kusik jak najbardziej ładny, szczególnie do zdjęcia. Ale oczywiście noga źle chodzi. No dobra, trudno, przeżyję. E, teraz sobie po kusiku mamy wolny galop e, lub, lub rozciągnięty. E, I tutaj właśnie mamy galopik. I on jest nawet ładny.
Nie jest najgorszy, chociaż... E, nie no, jest okej, jak najbardziej. E, nie widzę w nim nic złego, przynajmniej teraz. Więc możemy sobie spokojnie zrobić tu wo- O Boże, widzicie to? Jak... No coś, coś tu nie wyszło, no coś tu się psuje, co, czegoś tu zabrakło, ewidentnie. E, mamy szybszy galop, jest okej, chociaż mu jakoś tak dziwnie się kopyta e, pod, pod... jakoś uginają. E, jakoś dziwnie. Nie? Dlaczego? E, I e, szarża i ten ostatni galop nasz, e, no i on jest naprawdę ładny. Podoba mi się. dziesięć na dziesięć, jeśli chodzi o ten galopik. E, zatrzymanie. O Boże. Czy ten koń właśnie... Ała. Dobrze. <laughs> Temu na pewno nie dam dziesięć na dziesięć, ale myślę, że osiem na dziesięć. Naprawdę mało brakowało. To jest takie jakieś nienaturalne, naprawdę. Więc teraz dęb. <gasps> O Boże. Czyli tego nie naprawili. Okej, mój pies nie chce się wypowiedzieć na ten temat. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, ale przyjrzyjmy się, słuchajcie, o co mi chodzi tak naprawdę. Koń bardzo lekko się podnosi, pięknie stoi, ale potem jak opada i jakoś nienaturalnie przesuwa się, robi jakieś dziwne w ogóle giby, nie giby. Och. Naprawdę, to mógł być taki fantastyczny dęb. W sensie, on będzie piękny do zdjęć, będę miała potem piękne zdjęcie. O Boże, ten brzuch. O wow, starali się ewidentnie. E, I będzie piękne zdjęcie, ale potem ten koń opada. Dobra, to też będzie ładne <laughs> zdjęcie, nie powiem nie. Ale opada tak mocno, tak ciężko. Jeszcze ma taki jakieś przesunięcie, jakby jechał na rolkach. To jest takie... Boli mnie to. No ale dobrze, dobrze, słuchajcie, nie czepiajmy się już tak bardzo. Starcoinsy wydane, pies leży mi na kolanach i ma w nosie to, że tutaj takie rzeczy się wydarzają, e, więc przejdźmy dalej. E, jeszcze nie było cofania, o właśnie cofanie. Więc cofanie jest naprawdę fajne, tutaj się coś dzieje z tą szyją, chociaż jakoś się wydłuża, ale naprawdę fajne jest to cofanie, widać, że koń e, no się cofa, tak, tutaj nie mogę zaprzeczyć, bardzo ładnie. E, no i jeszcze przed naszą wielką animacją zobaczymy sobie, słuchajcie, e, skok, e, no bo skok też jest ważny.
Okej, nie jest najgorszy. E, nie jest najgorszy, podoba mi się. O Boże, ta, no ta noga mu chodzi. Jezusku. Co mu się dzieje z tą nogą? Jezu. O Boże. Tekstury nawaliły. E, zobaczmy sobie jeszcze raz. E, co on tu robi z pychem? Pychem. Nie, nie, jest okej, jest okej, nie najgorzej. E, no i zobaczmy, przyszła wielka chwila e, na zobaczy, zobaczenie naszej animacji. Okej. Nie jest najgorzej. Ale oczywiście nienaturalne. I czy wy to widzieliście? Jak mu się tu załamuje kopyto? W sensie, ja jeszcze nie robiłam takich kroków na żywo, nie widziałam nawet takich, ale wydaje mi się, nie wiem, możecie się wypowiedzieć, od roku nie jeżdżę konno z pewnych powodów, ale wydaje mi się, że to nie jest normalne, bo ewidentnie mu się tak ta noga tutaj tak załamuje. Nie wiem, czy to widzicie. Jak tego nie widzicie, to albo ja jestem jakąś wariatką, <laughs> albo rzeczywiście tak się dzieje. E, I z przodu okej. Okej, to wygląda okej, ale z boku, w sensie do zdjęć, jak najbardziej ładnie, e, ale z tyłu, z tyłu też, z tyłu też bardzo ładnie, rusza się tutaj wszystko, e, jak powinno, ale z przodu tu ewidentnie coś się załamuje. Tak. E, czy my coś jeszcze musimy zobaczyć? E, dęb już był, tutaj to pięknie i potem koń na rolkach. E, dokładnie. No i myślę, że bez przedłużania możemy już zobaczyć jeszcze tylko jego grzywy, już tutaj go zsiodłamy. Um, o Jezu, jakie owijki są na nim wielkie. O Boże. Dobra, na razie będzie bez owijek. E, I oddalimy sobie tutaj tego konia. <clears throat> Przepraszam, chrypa. E, I lecimy, słuchajcie, sobie do... Nie, za daleko. I pójdziemy sobie zobaczyć e, fryzury, ponieważ ten koń, z tego co pamiętam, ma dwie unikalne fryzury. E, także sobie zobaczymy. Z tego co wiem, to jest taki warkocz i coś jeszcze? Nie, to chyba... Nie no, jak muszą być dwie. Zobaczymy, zobaczymy. E, nie patrzyłam. E, I ciekawa jestem też, czy chociaż zgaduję, że nie, ale ciekawa jestem, czy to też działa... O Jezu, jakie lagi, Boże. E, czy to też działa u innych koni, ale myślę, że nie, ponieważ... Um, S S O nawet jak dało nowe koreczki, to nie raczyło dać ich luzytanom, czego kompletnie nie rozumiem, bo mogliby chociaż luzyda-, luzytanom dać nowe koreczki, ale dobrze. Więc idziemy na naszym nowym Grey Hero. I zobaczymy, jakie to są fryzury. Powiem wam, konia oceniam na osiem i dziesięć. Takie osiem, mocne osiem, osiem i pół, albo nawet osiem przecinek dziewięć, prawie dziewięć. Nie no, nawet dałabym mu dziewięć, tak ledwo, ledwo łapie się na dziewięć. Bo wiele rzeczy tutaj zabrakło, wiele rzeczy było niedociągniętych i jak każda animacja jest naprawdę ładna, to została niedociągnięta. I to moim zdaniem wszystko popsuło. Koń podnosi się lekko dębując, opada ciężko, przy stępie i wielu innych chodach e, tekstury się psują i jakoś w ogóle te nogi mu się nienaturalnie wyginają. E, ale i tak kocham te konie, słuchajcie, e, podobają mi się, e, ponieważ, no jak już mówiłam, ja lubię takie duże i w miarę masywne, chociaż kleje już są za masywne. E, i, i co? Zobaczmy tę fryzurę bez przedłużania. E, więc mamy tutaj warkocza, jak najbardziej ładny, chociaż jakoś tak e, nie do końca dokończony, <laughs> nie do końca dokończony. E, jakiś taki niedokończony. No tak, jakoś tutaj nie, nie, nie pasuje tutaj pod koniec mi. E, a z tyłu, gdzie z tyłu? A z tyłu jak najbardziej bardzo ładnie to wygląda, więc e, fryzura jak najbardziej na plus. E, czy oni rzeczywiście mówili tutaj, że mamy nowe fryzury dla tych koni? Dwie unikalne. O, tutaj mamy koreczki. Ej, czekajcie! Oszukali nas na stronie, e, już teraz sprawdzam na telefonie, ale na stronie te konie miały czarne koreczki. Ewidentnie. E, więc <laughs> tutaj jakieś haki, czy co? Czekajcie, sprawdzam. No takie prawie czarne, no dobra, mogą, no dobra, zaliczają się pod, na tym zdjęciu pod brązowe. Okej, zwracam honor. A więc, e, czy tutaj jeszcze coś powinnam wam powiedzieć? E, mm, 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 mm. Nie, mają tylko te fryzury, okej, czyli mają tylko tą jedną fryzurę. Okej, jeszcze sobie przejrzymy, słuchajcie, resztę fryzurek. Nie wiem, jaki będzie dzisiejszy długi odcinek, ale to pewnie przez te moje opinie i dygresje. E, nie, ładnie mu w tych fryzurkach, w tej jest na pewno mu ładnie. E, we wszystkich w sumie, ale nie będę dawać mu na razie tego warkoczyka, bo nie do końca mu pasuje. E, za, czy owiniki... Te, o, ej, te, wcześniej był jakiś większy, dobra. Damy mu, e, okej. E, i co? Chyba to tyle w tym odcinku. E, napiszcie, co sądzicie o tych koniach. Ja jestem załamana, że S S O nie, dociąg-, nie dociąguje? Robi niedociągnięte animacje. To jest dla mnie nie do przyjęcia. Robią piękne konie, przepiękne. E, a potem robią takie niedociągnięte animacje i to jest naprawdę, naprawdę smutne. Boli mnie to, poprawcie to S S O. E, ja naprawdę mogłabym wydać, nie wiem, o dwadzieścia, nie wiem, pięćdziesiąt więcej Starcoins spokojnie, one mogłyby kosztować tysiąc, ale żeby te animacje były dociągnięte, w sensie o, dziewięćset pięćdziesiąt, a te konie są niedociągnięte, są bardzo ładne, ale niedociągnięte. Tak więc napiszcie swoją opinię, oczywiście czy chcecie, abym zrobiła porównanie tego konia z jakimś innym. No i pamiętajcie, aby uważać o nogę konia, takiego Andaluza, bo jeszcze was przerazi. <laughs> Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!